Cześć, dziś robimy nalewkę z kurek. Dla tych, którzy szybko żyją, to powiem tak, 300 ml wódki, dwie garści kurek, zalewamy te kurki, kroimy, zalewamy wódką, odstawiamy do lodówki na 14 dni i później stosujemy rano i wieczorem po jednej łyżeczce, na pewno nie więcej niż dwie łyżeczki, też przez 14 dni i później możemy dać sobie spokój na 6 miesięcy i za 6 miesięcy robimy taką kurację z powrotem. A tym, którym się chce słuchać, no to tak, kurki najpierw pozbierałam, pokroiłam, umyłam, pokroiłam tak na drobno. Chciałam, żeby mi się właśnie zmieściły do tej buteleczki. I tutaj nawet sobie pomagam takim patyczkiem od sushi. Chciałam, żeby to ładnie wyglądało. Także tak, udało mi się tutaj wszystko wrzucić. Wszystkie te kurki wrzucić do butelki. Zalewam wód tutaj na miarce, widać 250, ale ja jeszcze dolewam tą 50, tak żeby było 300 ml. Odstawiam kurki do lodówki na 14 dni. I teraz dlaczego kurki? Kurki, jak ktoś zbierał kiedyś kurki, to wie, że kurki to są grzyby, które tak naprawdę zawsze są zdrowe i nigdy nie mają robaków. A to dlatego, że robaki po prostu kurek się boją. One im nie smakują i one je po prostu, to robactwo całe zabija, tak? Czyli taki robak od razu wyczuwa, że ta kurka nie jest dla niego. Kurki zawierają chinomanozę. Jest to taka substancja, która po prostu niszczy pasożyty w organizmie człowieka, tak? Zawiera też, wszyscy mówią, że grzyby nie zawierają żadnych witamin, ale kurka jest właśnie takim grzybem, która zawiera bardzo dużo witamin. Witaminę A, witaminy z grupy B, bardzo dużo miedzi, cynku. Także tutaj jest ona bardzo jakby taka istotna dla naszego zdrowia, tak? Zawiera też taką substancję ergosterol i jest to coś, co oczyszcza nam wątrobę. Także taka nalewka jest dla nas bardzo zdrowa. Kurki możemy też suszyć, ale nie w wyższej temperaturze niż 50 stopni. Najlepiej to tak jak ja suszę kurki, czyli znaczy kurki i wszystko suszę w ten sposób, że wrzucam do starej poszewki i po prostu wyrzucam to w ciepłe miejsce, takie takie wietrzne miejsce, tak? I one tam wtedy szybko się suszą, tak 5 dni i wszystko jest wysuszone. Ale o suszeniu kurek, no to będzie następny film, kiedy ja pozbieram ich trochę więcej, bo teraz zależało mi strasznie na tym, żeby po prostu zrobić tą nalewkę. Ja tutaj butelkę miałam po cytrynówce, no i oczywiście już ją zostawiłam, nie myłam tej butelki, bo to tak naprawdę generalnie alkohol po alkoholu, więc tutaj nic nie ma. Aha, i taką, tak jak już wcześniej powiedziałam, stosujemy po 14 dniach, stosujemy po jednej łyżeczce rano i wieczorem i przez 14 dni i później sobie dajemy spokój na 6 miesięcy. Udostępnij, subskrybuj, lajkuj, jeśli Ci się oczywiście to podobało, tak? Także do zobaczenia i do zobaczenia w następnych filmach. No to jeszcze mieszamy, żeby się nam to dobrze wymieszało. Ładny kolor z tego wyszedł. I oczywiście grzybów nie jemy, pijemy tylko tą nalewkę samą, która się wytworzy. Do zobaczenia.